Siema wszystkim. Długo mi zeszło dzisiaj z robotą. <laughs> Cały dzień przy laptopie trzeba cisnąć. A że miałem zaplanowany bieg po lesie i później odnowę biologiczną w jakże ciepłym i przyjemnym zalewie. Zobaczcie, nawet paruje, taka gorąca jest woda tutaj. <laughs> A, no to nie można zaniedbywać swoich obietnic. Trzeba dotrzymywać słowa. Stawiać się na spotkania z samym sobą. Mogłem mieć wymówkę w postaci tego, że jest ciemno i do lasu nie wbiegnę. Mimo to pobiegłem. Spotkałem dwa przepiękne łosie. I swoją drogą nie wiem, kto był w większym strachu. Wybiegły mi z krzaków, więc ciekawe przeżycie. <laughs> No i drugą wymówką mogło być to, że też jest ciemno i zimno. Odpuść sobie te wejście do wody. Ale pamiętajcie, nie odpuszczamy. Ciśniemy zawsze po swoje do końca. Pozdrawiam. Cześć.